Cześć, Super Aniu!
Cześć Dawid, cześć dziewczyny!
Jak tam, Aniu? Gotowane jakieś wspólne gotowania, relaks, spa, sprawy?
Jakiś lekki trening.
Bo w ogóle ze mną mam dwie super inne kobiety, które bardzo chciały Cię poznać. Ola Żelazo, która motywuje kobiety do ćwiczeń i działania, oraz Paula Perczyńska, znana jako Glam Paula, poszukiwaczka nowych przygód.
To będzie super dzień.
Supermocą Anny to jest odwaga, a moja jest gotowanie.
A moją znajdowanie przyjemności w każdej sytuacji.
O, panie.
A moją supermocą jest motywowanie innych kobiet do aktywności fizycznej.
To już wiem, co będziemy dzisiaj robić.
Dziewczyny, sprawdźmy pogodę, zanim ruszymy dalej.
Sprawdzenie aktualnych warunków pogodowych to pierwsza rzecz przed wyjściem w góry.
Aniu, jesteś skialpinistką, jako pierwsza kobieta na świecie zjechałaś z ośmiotysięcznika Broad Peak na nartach. Masz też dużo doświadczenia jako ratowniczka górska. Podzielisz się z nami takimi innymi poradami?
Tak, super pomysł. Taka wiedza zawsze się przyda. W takiej blogerskiej ekipie na pewno ktoś, chociaż jedna osoba ma lusterko.
Ja, ekstra.
To super. Na pewno się przyda, ponieważ w razie niebezpieczeństwa można wezwać w nim pomoc, odbijając promienie słoneczne.
Zaraz, zaraz, czyli puszczenie zajączków ratuje życie? To świetny pomysł.
W górach sprawdzają się zajączki, ale i raki. Raki podpina się pod buty górskie, żadnych trampek ani klapek i zapobiegają one ześlizgnięciu się ze szlaku. Zabrałam też coś super, detektor lawinowy. Dzięki niemu możemy znaleźć osobę zasypaną pod śniegiem. Teraz zademonstruję Wam, jak to działa. Poszukajmy.
Serków wiejskich Almette. Mam gdzieś je schowany nasz prowiant.
O, chodź! Jest!
Chodźmy, chodźmy, tu jesteśmy
Tak.
Tu w prawo, w prawo, w prawo, w prawo.
bezpieczni.
No, no.
O, no. Tutaj się zmniejsza.
O, liczby, no, no.
Widzicie? Czyli jesteśmy teraz bliżej celu.
Ekstra.
Tak, tak, tak. I patrzcie.
Pionka, pionka.
Jest nie znajdzie się! Yeah!
Dziewczyny, trzeba się wzmocnić wartościową przekąską.
Oje. Ty wiesz, jak wzmocnić ciało posiłkiem. Ja wiem, jak wzmocnić charakter w górach. Dla mnie każda wyprawa to bardzo cenna lekcja.
No i ratownictwo. Działasz charytatywnie, jesteś ochotniczką, to także świadczy o sile ducha. Wiesz, Aniu, jestem pod ogromnym wrażeniem Twoich osiągnięć. To jest super inspirujące, że bycie kobietą w męskim świecie himalaizmu nie ogranicza Twoich marzeń. To dla mnie naprawdę ważny przekaz.
Bardzo się cieszę, że tak to odbierasz. Ja teraz już nie ścigam się z innymi, tylko sama ze sobą, ze swoimi słabościami.
A do tego potrzebne jest odpowiednie podejście.
Tak, ale trzeba nie tylko trenować, ale i odpoczywać.
Czasem, aby rzucić się w wir przygody, trzeba znaleźć odwagę, by zwolnić, wyciszyć się, znaleźć czas na odpoczynek, pobyć sam ze sobą, wzmocnić się wewnętrznie.
Ale się wyciesiłem.
O, co tu się wydarzyło?
Bonjour.
Próbujemy.
Dzięki.
Pyszne, z przyjemnością pomogę Ci, Dawidzie, w gotowaniu. Siekanie i mieszanie to mnie uspokaja. Mam wtedy czas, żeby spokojnie pomyśleć.
Dobrze dać głowie odpocząć, robiąc to, co sprawia nam przyjemność.
Tak jest.
Aniu, w której części Alp najczęściej trenujesz ski alpinizm?
We francuskiej, ale włoska też jest super.
Jest! Dobrze trafiłem z moim deserem, bo dzisiaj robimy tiramisu, ale bez jajek, za to z moim ulubionym serkiem Almette, serkiem puszystym, jogurtowym. Powstanie z tego puszysty, bardzo przyjemny krem.
Super, takiego tiramisu jeszcze nie jadłam.
O, to zobaczycie.
Zaczynamy.
Dziewczyny, przepiękne tiramisu, bardzo Wam dziękuję.
My też dziękujemy, będziemy zaraz próbować.
Wygląda naprawdę przepysznie, nie mogę się doczekać, aż zjemy.
Czuję się zrelaksowany i gotowy na nowe wyzwania.
I o to właśnie chodzi. Żeby skutecznie działać, potrzebujemy też odpoczynku. Tyle szczytów przed nami.
Rekordów do pobicia.
Gwiazdek do zdobycia.
Nie sądziłem, że w takim towarzystwie trzech super kobiet, zdobywczyni ośmiotysięczników i ski alpinistki, trenerki fitness oraz aktywnej poszukiwaczki przyjemności, można tak super nic nie robić.